Denis Labryga, ekspert od sportów uderzanych, skomentuje pojedynek Denis Załęcki, Michał Pasternak.
Siemasz Kaniu, witam widzowie. Skomentuję, no powiem ci szczerze, że zaskoczony jestem troszeczkę tym pojedynkiem. Myślałem, że on będzie bezpośrednio do jednej bramki ze strony Michała Pasternaka, <clears throat> ze względu na to, że no wiadomo, co w ostatnim czasie Załęcki robił, wyprawiał i tak dalej, no ale byłem zaskoczony, no tutaj coś tam zaczął wyprowadzać te dwie rundy Denis, no to bardzo dobrze to o nim świadczy, ze względu na to, że ja powiedziałem kiedyś w wywiadach, że wyjdę z nim do pojedynku, a w końcu będziemy musieli wyjść do tego pojedynku i w końcu będziemy musieli się przeciąć, no ale żeby się do niego przygotował, bo jak to ma być tak, jak było to z Wielkim Burzą, się będzie mi kładł i wywracał, no to mi się nawet nie chce wychodzić do takiej walki. Gdyby, podejrzewam, nie znokautował, znaczy gdyby Michał w trzeciej rundzie nie wygrał tego pojedynku poprzez decyzję taką, a nie inną sędziów, gdzie to było na pograniczu faulu prędzej niż czystego ciosu, no to podejrzewam, że Załęcki by wygrał 2-1, ze względu na to, że te dwie rundy tak czy inaczej, mimo tego, że Michał przyjmował, to prowadził, nie?
Akurat byłem na komisji sędziowskiej, żebym wszedł do klatki i mógł wam to przekazać, więc ci powiem, jak sędziowie to ocenili dokładnie. Tam ręka, dokładnie palec, kiedy miał tak rękę, on chciał gdzieś tutaj coś zrobić, jakiś taki przyruch i odbiła mu się od ręki i wsadził mu palec w oko. I to widać, że nie...
Że on trzymał w gardzie,
Tak, i on nie celowo mu na oko, tylko ręka mu się odbiła i wpadła Denisowi w oko.
ale ja zauważyłem, że pierwsze co, to była pauza, ręce były skierowane tak, a prawnie palce muszą być pionowo ustawione. I dopiero, i wtedy, wiesz, to było tak naprawdę ułamki sekund, bo sędzia też nie musiał akurat zareagować, bo to były naprawdę ułamki sekund, że Michał akurat w tym momencie trzymał tak te palce.
Natomiast, to co ważne, przez to, że ten palec się odbił, sędziowie uznali to za nieintencjonalne i obejrzeli to na powtórkach wideo. Więc policzyli wyniki pierwszej rundy i drugiej, a na koniec tego fragmentu trzeciej. I według sędziów Denis Załęcki wygrał rundę pierwszą, jeżeli dobrze zrozumiałem. Drugą wygrał Pasternak, a ty mówisz, że było 2-1 dla Pasternaka. A trzecią, w te 40 parę sekund bodajże, wygrał również Michał Pasternak.
No to się zgodzę, że w trzeciej, w tej początkowej fazie rundy, no to naprawdę tam poszedł, zmielił go, bo Załęcki był liczony chyba w tej trzeciej rundzie, nie? On tam padł na siatkę.
Tak, ale to właśnie po tym palcu w oko, bo on wszedł całą serią.
Jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej. Jeszcze wcześniej, mi się wydaje.
Tak? Mi się wydaje, że to po tym palcu, bo on go zasypał serią i wtedy Denis usiadł, ale jak wstał, to już sędzia zakończył walkę.
W każdym razie, no to powiem ci szczerze, że do całkiem złego tego pojedynku to nie było, nie?
Bo to rozcięcie było za mocne.
Zaskoczył cię.
Trochę tak, no. I dobrze, bo będzie co robić, no niech się ze mną zmierzy, wiesz. Na Michała Pasternaka też przyjdzie czas, bo jak widać, chłop potrafi bić się z wagą ciężką, czyli nie przeszkadza mu już to, że chłop waży 107 kilo, czy tam 110, przyjeżdża, bije się i tak dalej.
A ja pamiętam, jak ty kiedyś, dawno temu powiedziałeś, że go rozpier i taka awantura była w internecie o to.
Dokładnie, dokładnie, a Michał powiedział, że on się nie będzie bił ze mną, ponieważ ja jestem za ciężki i po prostu będę musiał zbijać do jego wagi, czyli tam do stricte 93 kilo.
9-3.
Dla mnie jest to niemożliwe, a mniej więcej mierzymy tego samego wzrostu. No ale on zaś troszeczkę wiało od niego hipokryzją, no bo bił się z Parkę, słuchaj, bił się też z lżejszymi od siebie zawodnikami i jakoś to mu nie przeszkadzało. Tak samo teraz przyjechał do Denisa, gdzie ważył on 107 czy tam 110 kilo i też mu nie przeszkadzało. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, no wiesz, no w końcu będziemy musieli się pobić, moim zdaniem, bo to będą na pewno fajne walki. Michał jest gościem, ma zaplecze sportowe, umie się bić. Niejednokrotnie to pokazał, także bił się bardzo dużo razy, ma doświadczenie, także ze mną też nie miałby lekkiej przeprawy i widzowie pewnie by chcieli to zobaczyć. Tak samo Załęcki, Denis, czy też Wielki Bu. No mówię, to są zawodnicy, z którymi na pewno chciałbym się zmierzyć. Zobaczymy, jak na to będzie rozpatrywać organizacja, nie?
Ty uważasz, że Denis Załęcki powinien wygrać, tak zrozumiałem, tak?
Znaczy, jakby nie znokautował,
Czy jak ty to liczysz? Pierwsza i druga runda twoim zdaniem była dla Denisa, tak?
moim zdaniem była taka, no, dla Denisa.
Czyli koniec końców, gdybyś był sędzią, to dałbyś wygraną jemu, na tej podstawie, jak oni sędziowali.
Mi się wydaje tak, no byłem skupiony dosyć mocno na tej walce, ze względu na to, że sobie wyobrażałem, ja zawsze analizuję sobie siedząc z boku, nawet jak jestem, wiesz, widzem i widzę dwóch ciężkich, dwóch rywali, z którymi będę się mierzył w przyszłości, to sobie siedzę i analizuję sobie, tak jak ja bym był tam w środku, tak? No i tak myślę, moim zdaniem, wiesz, no też siedziałem, kurczę, dosyć od klatki daleko, także no, znaczy daleko, no blisko niedaleko, no w każdym bądź razie stwierdzam, że dwie rundy dla Denisa, gdyby trzecią przetrwał, to byłoby 2-1 dla
No wciąż dla Denisa.
Załęckiego. Przepraszam za...
Dobrze, luzik. Czy widziałeś pojedynek twojego ulubieńca Natana Marconia?
To nie jest mój ulubieniec.
No wszyscy to wiedzą.
<laughs>
Chłop go kulami chciał zabić, a teraz mówi, to nie jest mój ulubieniec.
No, chłop wylądował z dziurą, kurwa, po kulach w plecach, także byłem jedyną osobą, która zdołała go trafić, bo dziwnym, dziwnym, dziwnym szczęściem, głupim jego szczęściem, zawsze mu się to unika, ponieważ ma organizacja taką bystrą i konkretną ochronę. No ale ja, wiesz, że wykorzystuję zamieszanie i myślę głową, a nie, wiesz, a nie rękami, a nie siłą, no to
A nie tylko ją mierz. Nie umiesz.
wykorzystałem moment po prostu zamieszania i zrobiłem swoją robotę. W każdym razie fajnie, że dostał wpierdol.
Od tej kamerki. Nie znam gościa w ogóle ani prywatnie, ani z internetu. Nie interesują mnie tam jego sprawy prywatne, interesowała mnie tylko ta walka właśnie kamerki z Marconiem. Cieszyłem się, że dostaje te bomby, cieszyłem się, że klęka pod tą siatką, że ma zakrwawioną twarz. To jest fajne, karma wraca. A do młodzieży apel, żeby nie postępować, nie zachowywać się tak jak Natan Marcoń, ponieważ to jest jedno wielkie kurestwo, dziadostwo i nie chcecie być później wytykani palcami.
Dziś prawie dostał krzesłem, jak wychodził z klatki.
No nie tylko raz, bo a, co ci mam powiedzieć?
A, ty też go polowałeś tutaj?
Ja jestem, wiesz, ja jestem miecznikiem. Wiesz, jak miecznik wygląda?
Kto?
Miecznik.
Taka ryba.
A, widzisz, piąteczka, o gościu.
Jestem w szoku, że ci tak szokuje, że to wiem.
O gościu, no naprawdę jestem w szoku, bo kurczę, dużo ludzi, no jestem miecznik, ja poluję, ja jestem w ścinach, ja czekam, wiesz.
I co, prawie się udało?
<laughs> Co mam ci powiedzieć, no. Że ja jestem inteligentnym gościem, wiesz. Nie będę czegoś robił na łeb, na szyję, nie chcę skrzywdzić postronnych osób. Interesował mnie jeden cel. Ten cel był akurat zabezpieczony, także... <laughs>
Obejrzałeś jego walkę całą, czy nie?
Jego? Tak.
Czy byłeś w szoku, że przetrwał tą pierwszą rundę? Tak szczerze, szczerze.
Znaczy wiesz co? To chyba przeze mnie. Bo ja krzyczałem do sędziego, sędzio, puść go jeszcze, puść go jeszcze, puść go jeszcze. Bo mi się wydaje, że tam już by było liczenie, nie? <laughs> Do 10. A jeszcze tak krzyczałem, puść go jeszcze, puść go jeszcze, bo chciałem, żeby jeszcze bardziej w pierdol dostał.
Dobra, ale poczekaj. Czyli zaskoczył cię pozytywnie? Natan Marcoń, że przetrwał?
Nie, w ogóle mnie nie zaskoczył mnie w ogóle. Zaskoczył mnie sędzia, że tego nie przerwał.
Okej, ale w drugiej rundzie Natan zaczął odwracać losy. Posłał rywala na deski.
Jemu się tam dzieciństwo już przypominało w tej pierwszej rundzie. <laughs>
Jestem ciekawy, czy ty będziesz w stanie przyznać, że ciekawe to było, że on przetrwał pierwszą rundę i w drugiej posłał rywala na deski, czy nie?
Ja to bym chciał go pierdolną ręką chociaż, naprawdę.
Ale ja cię pytam na razie o walkę.
Kurde, tak chciałbym naprawdę.
Czy sobie tak pomyślałeś, o kurde, wytrwały jest skurczybyk.
Wiesz, gdyby nie to, żeby w tak naprawdę, nie? Nie będę owijał.
Tak, to już wiemy, ale to jest dość proste pytanie.
Przepraszam, przepraszam, <laughs> przepraszam za sformułowanie tego, ale powiem krótko i dosadnie. Mu taki, ale z kolcami. Ja wiem, że on lubi te analne swoje rzeczy, ma takie fantazje i tak dalej, ale nie wiem, czy kolce będą mu sprawiać przyjemność w tyłku, nie? No w każdym bądź razie, <clears throat> gdyby nie to k***o, które wyrządza rodzinom, chyba przyznasz mi rację. Czy będziesz się zastanawiał?
Nie no, słuchaj, prawda jest taka, że ostatnio poleciało to tak grubo, że ja wiem, że tam było za mocno.
Za grubo, po prostu za grubo. No i wiesz, no karma wraca do takiego gościa, no później niech nie chodzi zdziwiony, że dlaczego, dlaczego, dlaczego ja, dlaczego nie, dlaczego ja dostałem do tego, no kurwa właśnie, właśnie dlatego, no.
Rozumiem. Denis Labryga nie odpowiedział mi na ostatnie pytanie, ale możecie sami wyciągnąć wnioski, bo też nie zaprzeczył.
Pozdrawiam serdecznie widzów, trzymajcie się, niedługo wracam, będzie grubo, będzie grubo.
Pozdrowionka.
<laughs> Siema.